Kiedy nowy odcinek?
W piątek. W sensie w, so w sobotę. Zmontuję, nie wiem, jutro chyba albo dzisiaj. Już nawet.
A już nagrywasz?
No, <laughs> tak!
<laughs> Co?
A.
Aha! Aha, co kurwa?
Yy, nie to, przepraszam.
Jakie nagrywanie?
Bo masz wiadomość tylko do znajomych. Aha, fajnie, kurwa. Czy ja się przypadkiem dodałem do znajomych, Klara?
E, nie.
Jak nie, kurwa?
Przy...
Nie.
Jak, jak, jak się dodawało?
F A D. Nick. P O V przez przypadek dodajesz kogoś do znajomych. <laughs> Przez przypadek się z kimś zaje- z tego. Yy...
Ten gracz jest już twoim znajomym.
Czai się przez przypadek z, czym, z kimś zajo- z tego. Yy, z, z tego zapoznać.
No ja pierdolę. Coxcraft, ty debilu. <laughs> Ale to jest zjebany, kurwa, serwer.
Ale czy, czaisz rozkminę, żeby przypadkiem się z kimś zapoznać?
O kurwa, czarnuch!
Where? Gdzie?
Zielony, czarnuch!
A, ta. Yy, nigger.
Bartek, Bartek, Bartek.
O nie.
Tak wygląda, Bartek, tak, tak, tak wygląda mój pierwszy związek.
Yy.
Jak jesteśmy?
Dobra.
Idziemy się zajebać.
Nie, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie, to za wcześnie.
Okej.
Za wcześnie, jest dopiero godzina ósma. To jeszcze nie ta pora czasu, żeby skakać.
Ale kurwa nie jestem w generatorze. Jakkolwiek by to...
Wiesz tam na jedno złoto?
Co?
Nic.
E, ziółci leco, leco, leco szczochy do nas.
Upośledzione? Daj mnie tata.
<laughs> Autyst, autyst, autystyczny leco.
Autyzm!
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde.
Autyzm! Was! Komendades! Kur...
Deutschen Autistiken.
A! Autyzm!
To był naj, najłatwiejszy S w moim życiu.
Nie powiedziałam, że to kurwa różowy jest, żółty, zielony.
Dajcie, dajcie mi na dwa T N T, proszę was, kurwa, dajcie mi na dwa T N T, proszę.
I masz, masz. Nie, tu masz na, tu masz na jedno, na jedno, masz na jedno, masz.
Hu, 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 hu.
Dwa, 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 Bartek, chodź tu, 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 szybko, chodź tu, chodź, chodź tu. Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurwa. Już? Dobra.
No.
Leć, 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 leć. Zyniesz, zyniesz. Lecisz po milion.
Rozpierdoli gwiazdo.
Lecę, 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 lecę.
Jest z tobą!
Kurwa.
Jezus Maria. Że się, rzek się przestraszył.
Tyle co tu chcesz!
Super! Super bridge Klara, co nie?
O, nie!
Ja!
Co, zepsuliście?
Nie! Nie. Coś gorzej.
Co ona zrobiła? Co ona zrobiła?
Bridge'owaliśmy się, kurna, razem. Razem się bridge'owaliśmy, jeszcze ona spadła.
A spierdalaj.
Aha!
Dostanę na tynetę i na felebole?
Spierdalaj!
Okej. Aha.
Jesteśmy, jesteśmy autystami, okej?
Bailando, bailando, ty...
Do.
Pararararara.
A nie potrzebuję, no, nie potrzebuję już. Weź do, dobuduj, ja nie, już fireball nie potrzebuję. Dobuduj!
Yy, ktoś leci, ktoś leci, jakiś skurwysyn leci.
Ho! Nie.
Dobrze.
Nie na mojej warcie, kurwy jebane czarnuchy.
Z Roxy.
Nie, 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 no kury!
Mamy do niebie, mamy do...
Osiem, osiem złota!
Mamy od razu...
Osiem złota, czaisz to? Przejebałem osiem złota.
Co?
Dobra, mam coś dla ciebie w skrzyni.
A koks?
Spróbujemy te... Próbuję ten pyrasz, ten pyrasz, ten pyrasz, ten pyrasz. Wypier, wypierdzielaj, wypierdzielaj, wypierdzielaj. Nie be, be, będę polite, będę polite, nie będę przeklinał dzisiaj i robię challenge na odcinku.
Ale ty wiesz, ty wiesz ile w Polsce jest zrobię napierdolić?
Nie będę mówił.
Bo wiesz, możesz o sobie pierdolić, opierdolić, wpierdolić.
Boż.
Kamikaze!
Teraz to rozwalimy!
Rozjebałem dwóch! Nie, no ty kurwo!
Tola,
Sacro uno.
Kiełbasa ruska!
<laughs> Serio?
Z kim wy kurwa gracie?
Oj, oj, oj.
Yo, autistic, autistic.
Nie tylko.
My autistic friend is very, you know.
To mało powiedziane. A nie wiem coś, ale dojeb, dojebmy może tych niebieskich do końca, żeby się kurwy rozre...
Ja bym proponował czerwonych. Robiłem, już rusha zrobiłem na czerwonych, ale nie udało mi się.
A!
Sagoruno. O, no i dobrze.
Ja pierdolę!
Widzę...
Kurwa, plecy! Ja pierdolę, dwóch!
Widzę Damian... Widzę Damian...
I wanna fura!
Widzę Damian, nadajmy na, same, na tych
Co?
Na zielonego, na zielonego, niebieskiego, niebieskiego.
samych falach.
W sensie?
No, że my... <laughs> Kurna, żeś ukradł mój pomysł.
Ej, jakim chujem jak ja ich zabiłem?
Co?
Aha, Klara Miki. A, i się zajebał. Klara mi killa podjebała.
Ej, ale widzicie? Puściłam muzykę. Ha!
Chce ktoś Emer Emerald za free w, w czeście, jak ktoś chce.
Ja będę cię chciał, a ja cię będę jebał. Oj, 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 oj.
Co?
Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj.
Nie! Nie! Oj, oj, oj!
Ja.
Ja miałem se kurwa prota kupywać.
Byłem strasznym uselessem w tym y, teamie.
Czekaj, przepraszam, do kogo ty mówisz?
Do mnie.
Kurwa, chyba ty o mnie mówisz.
Nie. Ty żeś, ty żeś chłopie zniszczył kurna wszystkie łóżka, to ty, ty jak ty masz prawo?
Nieprawda.
Tak, tak, tak.
Nie,
Dwa.
Tak,
nie,
Dwa.
tak.
Żeś dwa.
nie, nie mówicie mi tego.
Dwa żeś...
Cicho, ciszy, cicho.
Damian, wyjdź z depresji.
Nie.
Tak. No.
<laughs> Nie.
Nie, nie, jest ten pociąg.
Teraz.
Nie dzisiaj, nie, kurwa, nie dzisiaj.
Za mało, za mało głowę ma na to, żeby wyjść z depresji.
Ale widzicie, puściłam wam zadek rulo i wygraliśmy. To
Klara, złoto, złoto masz w ekwipunku.
Czego? Ruro.
Ruro.
Ty ruro.
Kuna Derado.
Rura żelazna czy nie?
One, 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 one.
O kurwa, jest już.
Dobra, nie.
Serio. Rzuciłem ci chłopa, ty mnie ignorujesz.
Trzeba było...
Super.
Wiem.
Super.
A koniec!
This is my...
Bombardier! No kurwa!
This is my best friend.
Widziałeś to?
He's ignoring me.
Mój maj... Nie no, ja jestem zjebany. Z kim wygracie, kurwa?
Z autystym.
Z jakimś debilem. Zjebanym debilem, kurwa, który nie mnie...
Przypomnę ci, że każdy z nas tutaj ma autyzm, tylko każdy w
Kurwa.
Tak.
coś stopniu.
Tak.
Ja mam największy, kurwa.
Kurwa!
Asago Rulo.
Tutaj kurwa leci! Nie!
Ty stara Ruro. Chodź tu. Nie ma. Pff, nara. Danke.
Dankę.
Damian, lecimy na, lecimy na nie.
Damian, mam coś dla ciebie.
Słucham.
E, niebieski leci. Skurczysyn. Masz w cześć.
Słucham?
Masz w czeście.
Słucham?
E, słucham?
Ale słucham.
E, Golda.
Słucham? Nie mów słucham, bo cię ostro wyruch.
Co? E, Golda masz.
No. Ile?
C osiem.
Ale ja już, ale, ale, ale spójrz na, spójrz na, spójrz na teamy.
Tylko miałem
Ale masz osiem, ale masz osiem golda.
Ale no to by się bardziej na prota przydał.
No to ee, nie wiem. A, oni nie łóżka nie mają.
Nie, zrobi, nie zrobiłem nic w tym meczu, kurwa.
Super. Jesteś...
Zabij!
No patrz. No patrz jaka menda.
To.
On sobie kupił potkę na skok i myśli, że jest koksem. No super, no fajnie. No i dziękuję, dobranoc.
No Maciuś, Maciuś lat dwanaście, rucha trzynastolatki.
Co? That's very cancelable on YouTube, you know.
No. E, a ja ci przypominam, ile moja była miała lat, kurwa.
Ona była, była moim ideałem.
No nie powiedziałbym.
Dobra. Zależy dla kogo. Ja pierdzielę.
Za, za, z czasem, ej, tak, ej, Klara wie, wiesz, Bartek, wiesz co, wiesz co mi ojciec powiedział?
Co?
No w końcu, że jest jakoś w swoim wieku znalazł ten, kurwa, <laughs> młodzie, młodziaka jakiego.
Boże.
Pra prawdy było w tym dość dużo.
O! Widać, ojciec chętny.
Bartek, ona ma...
I know, I know.
Kurwa.
Jestem very złym człowiekiem.
A ja wyje... Nie, dobra, myślałem, że zjebałeś, a ja wyjebłem endstone.
Pff. Ja bym poszedł niebieskiego.
Bartek.
Szto?
To się uda.
Co? Okej.
Raz, dwa, trzy.
Okay. Trening czyni mistrza, pamiętaj.
No? Znaczy ja się, ja się nauczyłem w trzy, trzy, trzy...
Kurwa,
Bartek, ja się nauczyłem w trzy minuty snu, kurwa. Ja, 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 ja sobie przyśniłem, że umiem, ja, ja sobie przyśniłem, że umiem i umiałem. Tak, tak samo z jazdą na motorze. Najpierw nie umiałem, wyjebałem się trzy razy, prawie rozjebałem motor. Przyśniło mi się, że umiałem i umiałem.
A ja się wywaliłem raz, z prawie rękę sobie złamałem, co nie, i nadal nie umiem.
No nie rozumiem tego.
Ja po prostu jestem specjalny.
Tak.
Kolonia specjalna.
Realna. Wszyscy mają, kurwa, downa.
Wszyscy tu. A ja sobie monitor oplułem. Brawo ja.
No, znaczy, mój monitor jest opluty, kurwa, od yy, paru tygodni. Od tygodnia w sumie.
Dobra, chodźmy do bazy. Come back.
No to mam dwa melardy.
Łamelaldy?
<laughs>
E, atakują, atak, atak, ataki hen, ataki hen jest, ataki hen jest. Gin ty gnido.
O, o, Klara, on, on, Klara, on mnie silverfishem, kurwa, zrzucił. Nie wiem, co jest gorsze.
Kto?
Damian, proszę Bartek, co widziałeś? Co zrobiłam?
Co ty się odwaliło?
No, no ona, ona to zrobiła system samobój.
Ja pierdzielę, myślałem, że nas, myślałem, że nas ataki hen robią.
Nie, my się możemy w sobie bawić, bo została, bo mamy łóżko.
Eee, w sumie co ja bym potrzebował? Nic, dobra, no to dobra, no to... A, nie, przepraszam, kamikaze. Kamikaze bym potrzebował. I need one kamikaze.
Ej, dawajcie kupimy sobie de- tego sticka i będzie takich napierdalać kijami.
Ja chcę, jak, ja chcę niebieskie, ja chcę niebieskiego zabić.
O kurwa! Dawaj!
Ja mam, ja mam wywalone w świat.
Zostawimy sobie takie, jednego, jednego sobie zostawimy, tak żeby go rozpierdolić.
No to czerwony jest na waszym celowniku. Ja się chcę zająć niebieskim. A gdzie, a gdzie ta
Klara.
Co?
gnida jest? To jest pytanie.
I opcję.
A, a gdzie ta gnida jest? Ja teraz będę latał w... O, tu jest ta gnida. Hello. Idzie się na środek.
Mam kija.
Masz.
I nie zawaham się go użyć. Będę...
Jak, jak go wsadzisz komuś w dup...
To będzie... Oh yeah.
Jakieś, jakieś te? Praktyki albo coś, Klara?
Pierdolaj!
Wypierdzielaj!
Daj go, daj go, daj go, daj go, daj go, daj go, daj go!
Ej, bo niebieski został!
Uciekł, uciekł, uciekł. No, ja chciałem go właśnie pogonić.
Ja pierdolę, psa się zmieniła.
Szczek, szczeknij na niego.
Tego mi kurwa brakowało, psa tu jeszcze. Nie no kurwa, z kim ja gram?
Z autystami. Tu żeś ty...
A, a wy z pojebem.
Nie, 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 spadnij.
Tu żeś ty gnido jest. Ty ciulu. No chodź. Chodź. Chodź, pucam tu. Now.
A bo niebieski też gra.
Kurwa.
Ty, bo niebieski gra jeszcze, ja myślałem, że tylko czerwony jest.
No właśnie, ja go gonię. Pucam tu.
Idę tam. A chuja idę. Ale
To żeś poszło.
Gdzie ten czerwony?
Nie wiadomo.
u nas.
E, weź pilnuj jakiegoś łóżka.
Jak to?
<laughs>
Klara, masz misję bojową, kurwa. Masz tego nie zepsuć.
Co?
Masz, masz tylko jedno zadanie, nic kurwa nie zepsuć. Wiem, że to dużo,
E, bo leci do nos, leci do nos.
ale się postaraj.
Leci do nos!
Aha, fajny, fa ej, kurwa, fajny ten odrzut, że to przecież nie działa wcale.
Gdzie ten skurczysyn jest?
Gdzie on jest?
On tam w tył, z, z tyłu.
Kurwa, łóżko odsłonięte, ej!
Plecy, plecy, plecy. Weź tam zabuduj, zabuduj, zabuduj. Kurde, on...
Bartek, kupu, kupuj endstone, kupuj endstone.
Mm, już.
Kup raz od, kup raz od endstone.
Where, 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 where? Yy, pa. Jezus.
Ja pierdolę, jedno zadanie miał.
Dobra. Bum, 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 bum.
Daj, dobra, dobra, dobrze, dobrze robisz, dobrze robisz.
Leci, leci, le, lecimy, lecimy nexta.
Tu, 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 tu.
Bum, kurde. Pff, dobra, spoko. Udało się. <laughs> Mission complete.
Chciałbym go zabić, ale go nie zabiję, wiem o tym.
Chciałbym go, chciałbym go, chciałbym go zamordować, ale nie mam siły.
Znaczy nie, Gaj, nie, Gaja, ja bym serio chciał zajebać, kurwa. Za to, co odjebał.
A wiesz, jakbym kogo chciał zabić? Wiele osób.
O ty kurwo.
Będę la bombardowanie robić.
Bombardowańskie?
A jak, a ja go chcę z łuku zajebać, kutasa nie, niewdzięcznego, który się pałę pa policji.
Mogę go zabić? Dziękuję.
Zamordować.
A ja go... Daj,
A.
Żywcem.
ej, on tu jest, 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 on tu jest! Wracać się!
Kurde.
Siema, pedalcu.
Dobrze.
Zabił, ej, wiesz, wiesz, wiesz kto go zabił, kurwa?
Kto?
Upadek.
Padł.
Ja go tylko zepchnąłem.
O, a tego tutaj nie widzieliśmy dawno.
<gasps> Duży garaż, tym się jarasz, dobrze o tym wiem.
To są rzeczy. Ty wie.
Tylko wciąż obciągasz mu, bo ma B M W.
Bo M W.
Jasne.
E M W? Jak? Tu się... Nie, tu się... Nie, nie, uda? Nie, nie. A gdzie jest? A tam jest łóżko, kurwa! Tu się kamikaze nie...
Łóżko jest...
Tu się kamikaze nie uda, ni chuja.
A, gdzie, po, a po pierwsze, gdzie są tutaj diamenty? Nie mów, że tutaj, na tym, na tym, na tym, na tym, na tym,
O.
Na najwyższym, na najwyższym, na najwyższym.
tym, tym. Łabasz.
No to ja tutaj jestem bezużyteczny.
No to tutaj, kurde, trzeba będzie użyć Big Braina trochę. I strategii. Z czego wszyscy nie posiadamy.
No. Tak.
Czy jesteśmy useless praktycznie.
Nie, ja, ja jestem useless.
Każdy. W sumie.
Damia...
Nie, ty, ty, nie, ty za...
Diamenty.
Nie! Co?
Tam są diamenty.
No, mówię. Znaczy, nie, Klara zabija, ty zabijasz, a ja kurwa nie umiem nic.
Ja, że po...
Ty niszczysz łóżko.
Ja, że w poprzednim meczu nie zrobił, żadn- nie zrobił żadnego killa, to o co ci chodzi?
Yy, Klara, co mówisz?
Ty niszczysz łóżka.
Tak.
Aha.
Where is my power bank?
Why do you need a power bank, my friend?
Because I have nine percent battery in my phone.
Nine!
Nine!
<laughs>
Nine! Nine!
I think that uh, the German uh, language is very aggressive. Why? Nine!
Nine! Dobra.
Boż. Tururururu, tuturururu,
Nie, wiesz co, Bartek?
Co?
Twoje covery.
O nie, nie, tylko nie to. Proszę nie na...
Nie, no to idę, ska- jeszcze idę raz, jeszcze raz.
W sumie czekaj.
Nie. O, to już mamy, no.
W sumie czekaj, idę się zajebać.
Żółty kur... jedzie!
Jedzie?
Jadymy na kurdy. Nie, to nie było.
No do, ściągać nas.
Nie, to nie. To nie było.
Ja myślałem, że, ja myślałem, że tam jest kurwa pust.
Kurwa! Spadłam.
Tam jest czarna dziura. Niebiescy nadal mają łóżko? Super mają.
Kurwa, shift mi się zablokował, jak se...
Kto mi... Nie mi... Dagmara mi teraz pamięta na pamięć. Dobrze!
Panie Wiesiu! No i na chuj!
Crazy. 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 Love my baby.
No nie! <laughs>
Yeah.
That was...
Ja?
That was very stupid of mine. This is my mistake.
Hot and cold. No, oh, oh. Let me spending out. Now I'm gonna solo, solo. Down, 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 down.
Jak dostanę copyright na odcinku, to ja normalnie zabiję cię.
A, bo- a, bo ty ten, a bo, a bo ty nagrywasz.
No, w sumie, kto by to chciał sprawdzać?
YouTube?
Po, po cholerę. O, siema. Cześć, cześć. Czemu się atak agresywnie budujesz?
I go with you!
Eee, bo leci, leci.
Ja mu starą zastrzę.
Wiem, że zabiłem cię, wiem, że skrzywdziłem cię, ale to nie może łez. To nie może.
Co?
Klarę nam pośledził.
Co ty się... Co ty mi... Co?
Bartek Klarę nas by tu pośledziło.
Nie! Kurde. I am so bad at this game because I fell.
Wiem, że zabiłem cię, wiem, że skrzywdziłem cię.
Czy ja w końcu umrę, czy ja będę tak spadał w wieczność? Ja spadałem w otchłań i nie chciało mnie zrespić praktycznie. That's...
Wrócił do gry.
No, musiałem zrobić sobie szybkiego reloga.
A jesteś, jesteś na arenie? Jesteś.
Jestem, coś ty. Przecież jest takie coś, że mogę ci, może mnie przewrócić.
No my, a nie, ej, ja też tak nie na tym na odcinku kiedyś, nie.
Co?
Y, Że ten, no, że mnie nie ten, no.
Aha, a, a chyba było, no.
Oni...
Rozjebałam skurwieli. Pierdolę. Jedyne co w życiu osiągnęłam, to rozjebałam skurwieli.
A ja nic.
Super. Aha, a ja szłem na niebieskich, a niebieskich już nie ma. Super!
Ui.
Klara, słyszysz?
Utkaj mordę. Klakier. <laughs>
Co ty tam powiedziała?
Co tam...
Utkaj mordę, klakier.
Co tam miałczysz, bo nie słyszę.
Dokładnie.
Rucham ci.
Ta, potem przelatuje smok, który nie powiem co robi.
Nie wesoją stare i starego.
Tak, widziałem ten klip. W sumie ten klip już widział chyba każdy. What? A?
Kurwa, jaka forteca tam jest!
Ladder był? Dawaj, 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 dawaj.
Ja czekam, oni wyjdą.
Bartek, gdzie jesteś?
Na środku.
No kurwa mać! Wszyscy poszli, zostawili. Zostawili mnie.
Nie, nie, nie.
O, to samochód.
Lon Lonely Sponge, SpongeBob vibes widzę.
Nie kocham. Wiem, że to pił.
Nie! Czerwona gnida mnie goni. Help, I need help.
Dawaj, dawaj, come back do yellow, niebieskich i red.
Lecę do bazy. Co se fajnie poleciałem.
<laughs>
A, tacy, takie sprytne, kurwa, nie zna starego dziada.
<laughs> Co to było? Haha.
Wiesz co, wiesz, ej, wiesz co, wiesz, wiesz co oni kurwa zrobili?
D. Co?
Oni, oni podnieśli poziom wyspy.
Dawaj, Bartek, lecimy.
A to kutasy zajebane.
Co, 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 co?
Daj, lecimy.
Lecimy? Lecimy, lecimy, dawaj, dawaj, dawaj.
Idziesz?
Tak, I am going. Teraz cię wyprzedziłem.
Ej, bo tu, mam tu kogoś.
Za, zamorduj.
Czekaj.
Za, z, włóż nóż w krtań.
Dawaj.
Chciałbym, ale żebym jeszcze miał się bić, kurwa, w tej grze.
Serio, zostałem sam.
<laughs>
Ej, ja bym poszedł, ja, ja nie żeby coś, ale ja bym poszedł bardziej budować łóżko, bo każdy miał, a nie, w sumie nie, tylko czerwony.
Bartek, czekaj! I go with you!
Wy się do... Wy się chyba dobrze bawicie beze mnie.
Nie!
Prędzej Klara.
No, nic się nie zmieniło.
Ha, ha.
A, a pamiętasz, pamiętasz jak tak kiedyś y, grę przegraliśmy?
Nie!
Jak?
No, że y, ktoś puścił fireballa.
E, pewnie to byłem ja.
Nie, to chyba, nie, kto, nie, to albo ktoś, albo przeciwnik, albo...
Prędzej ja. Ja, ja żem się, ja żem się na ostatnim odcinku normalnie sam y, zabił z Fireballa.
Nie, to Ba- a Bartek, Bartek, ty jesteś Bartkiem, to wszystko wiadomo.
Tak. To jest już większy poziom spierdzielenia. Miał być challenge nie przeklinania i nadal się trzymam.
Klara, dobrze się bawisz beze mnie?
A utkaj mordę klapi. Czerwoni! Idę do ich bazy!
Traf? Dobrze. Łe! Szybko.
Nie!
Dobrze. A jesteśmy w bezpiecznej sytuacji na chwilę obecną, aczkolwiek nas i rozjeżdżają nas praktycznie.
Jestem za nimi!
Jezus.
Kurwa, się skasowałem, ja pierdolę!
Niewidka, niewidka, ej, nie, niewidka, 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 niewidka. Niewidka.
Uwaga. Uważać teraz, uważać, uważać, na spokojnie.
Dobra, spierdalam stąd.
Aha, fajnie, fajnie, kup sobie diamentowy miecz i kurna... Na, weź ty, dziadu.
Klara, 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 klara.
Klara.
Ja stąd spierdalam.
A ja im miałem robić dupę.
Super.
A ja tutaj ciebie!
No wow.
Ile mam minut w ogóle? O, dwadzieścia pięć, dobra.
Masz. Masz. Masz, cebulo!
Na tym jakoś jednak... Cebulo!
Masz!
Ale ja to mam już, kurwa, downie!
Nie to kupiłam dwa! Kurwa,
No pojebało.
Nie pierdol. Chodź!
My jesteśmy typowymi przykładami normalnie Polaków.
Chodź!
Idę, dał nie.
Chodź!
Jezus Maria.
Chodź!
Chodaj tu!
Hanna solo! No, beta solo, solo.
Wiedziałem.
Mnie też.
Gida, gida.
Ale Bartek, ja, Bartek, Bartek, jak ktoś śpiewa, to nie ma copyrighta.
To było przewidywalne.
Wiem z doświadczenia.
Nie wiem, są, nie, nie wiem, są różne przypadki.
Nie, wiem z doświadczenia.
No,
A myślisz, że ja kurna nie miałem doświadczenia? O co ci chodzi? W sumie u mnie różnie były, bo jestem nie wiadomo, nie wiadomo jak.
A, a, I am out. Jaki ty masz miecz?
ma R. No,
Jestem w dziu- jestem w dziurze.
Klara.
dawaj do nas.
Klara. Puh.
Mm.
Puu. Kurde, puu.
Mm. Mm.
Puu.
Powiedz Bartek, gdzie oni są? Czerwoni.
Oni są na środku. Idą od nas. Idą od nas do, do was.
Kabum?
Tak, idą.
Kabum?
Jeden, jeden ma diaksowy miecz i żelazną zbroję, a drugi co ma? Drugi ma żelazny miecz i żelazną zbroję.
Ty masz takie rzeczy, ty mi nie mówisz?
Co ono ma? A.
Mm. Pu. Mm.
No i chuj, tyle było z moich marzeń.
Puu.
Pu. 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 Pu.
Aj!
Pu. Pu. Pu.
Pff, uwaga!
Pu. Pu.
Ich tu nie ma.
Pu.
Ich, w sensie, oni się schowali za tym.
Ha, boją się frajerzy. Ha, ha.
Frajesz.
Ha, ha.
Boż. Jezus. Autistic, Autistic Minecraft be like.
Dobra, masz to.
Dzięki.
To już będzie mój tytuł filmu. Autystyczny Minecraft.
Nie wrzucaj tego.
Wrzucę.
Masz połowę.
For, for,
Jak ja kurwa net łuku dał nie, nie mam.
for fun. Ale to jest na przechowanie.
Ho! Ho! Ho!
Dał nie ja łuku kurwa. Jak na przechowanie, jak on ma tylko jedno życie?
Prawie.
Ho!
Trudno, wymyśl coś.
Ho!
Do chesta schowaj.
Ho! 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 La bombardowanie!
Mam sześć fireballi.
Nie marnuj. Nie marnuj, oni odeszli.
Puf! Puf!
No, are you serious right now?
Puf! Puf!
Nie marnuj strzał, kobieto.
Dobrze jest.
Puf!
Kontrolowane. Idę się zajebać.
Ctrl C, Ctrl V, mo...
Kara.
Nie, nie idź.
Nie!
Nine!
Stay, stay here! Stay here!
Ty motywujesz, żeby się nie zabił, zabijając go.
Dobra! Dobra, dobra, dobra!
Nie! Go! Go to us!
Us.
Super! Super! Nie idź do dupy. Fajne tłumaczenie, co nie? Fajne tłumaczenie, fajny English.
Gdzie oni są, mi powie?
Fajny English.
Us, kurwa. Us.
Uni są u, ziel- u żółtych. Jeden jest, a drugi jest... A drugi leci, leci na tego. Yy, od, leci na niewidce od was, od niebies, od tego, od jaksów.
Od niebieskich?
Od, od, od jaksów, od jaksów, od jaksów.
Ale niebieski?
Leci on na niewidce, na niewidce od was.
Od... Do nas?
S, plecy, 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 plecy!
Kurwa.
Final one, complete the mission.
Zabij go!
Zamorduj.
No żebym jeszcze... No kurwa, skacze jak jakiś Tarzan z Podlasia, no kurwo!
I chuj.
Dobra, G.